Witajcie. Dzisiaj z nadwody mam taką relację krótką. Byłem na Sanie, na O S-ie. Powiem Wam, że trochę ryb udało się złowić. Łowienie głównie nimfą. Woda jedna turbina, czysta. Naprawdę fajnie się łowiło. Ryb było sporo. To nie były jakieś okazy, ale zabawa jest przednia, także jeżeli ktoś ma ochotę przyjechać na San, naprawdę zapraszam. Jest tych rybek trochę, można połowić. Jak trafimy na dobre żerowanie, to można spokojnie sobie powędkować i być z tego zadowolonym. Tu nie chodzi o czasami o jakieś wielkie okazy, choć fajnie jak się taka ryba trafi, ale dzisiaj było sporo ryb, ale nie zbyt dużych, także yy, z mojej strony tyle. Zapraszam do obejrzenia dziś takiej relacji króciutkiej z tego, co się działo na O S-ie. No i pewnie będę częściej próbował nagrywać jakieś filmy z nadwody. Czekajcie na kolejne. Zapraszam do oglądania. I jest ryba. Mały lipionek. No i zobaczymy, co się będzie działo. Szybko ryba jest złowiona. Nieduży lipień. I za chwilę powędruje z powrotem do wody. No i pływa z powrotem. O, i jest kolejna ryba. Jest kolejna ryba. No i zaraz zobaczymy, co to jest. Tym razem kiełż lipień, ale nieduży lipień. I kolejną rybę mamy. Tym razem mały pstrążek. Niewielki pstrążek się teraz złowił. Ej, zaraz wraca do wody.
No i jest tym razem pstrążek. Nie jest duży, ale liczymy na więcej. Może się uda coś złowić większego. No i wypuszczamy rybę. No, piąta ryba już. Szósta, patrz tu. No. No i mamy kolejną rybę. Co tym razem będzie? Troszkę większy opór stawia ryba, może być troszkę większa. Ej, lipionek. Ale kiełżyk. Lipionki na kiełżyka. O, i spadł. Tak był zapięty delikatnie, że spadł. Sam się złapał. No, teraz mamy też czuć jakąś fajną rybę. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Chyba lipień. Tak. Lipień. Troszkę większy. I kiełżyk. No, lipienie wybierają kiełżyki jednak. Fajne, ciemne rybki. No, teraz jest, teraz jest fajniejszy lipień. Lepsza ryba. Teraz jest ładny lipień. I za chwilę będzie nasz. Tu go wyciągniemy do podbieraka, szybko wypijemy i wraca do wody. Aj, wydawało się, że większy. Taki standardowy, jak biorą. No ale łowienie jest bardzo przyjemne. No, taki troszkę większy lipionek. Koło trzydziestki. Wypinamy szybciutko, żeby go nie męczyć.
I wraca do wody. Nawet do ręki go lepiej nie brać. No i popłynął. No i zszedłem sobie teraz niżej i zobaczymy, jak będzie tutaj. Spokojniejsza woda i mam nadzieję, że będą tutaj grubsze ryby. Tam było widać, że w tej wodzie szybkiej stoją ryby, jest ich trochę, ale nie były to jakieś ryby o dużych rozmiarach. Zobaczymy, jak będzie tu. Tutaj zawsze można było trafić na fajnego kardynała, na fajnego pstrąga. No i zobaczymy, co tu będzie się działo na tej spokojniejszej wodzie. Zestaw się prowadzi bardzo fajnie. Widać każde branie, każde przytrzymanie. O, i mamy rybę. Obróciłem się w drugą stronę i jest ryba. No i co to za ryba? Lipień. Lipień nieduży. Także też tutaj są na tej spokojnej wodzie te ryby. O, i mamy rybę. Jest pstrąg, ale nieduży. Jest trochę tych pstrągów tutaj. Można się fajnie pobawić w różnych miejscach. Ale to nie są jakieś duże ryby. Mocne są naprawdę, mimo że jest pora roku taka, ale naprawdę te ryby są niewielkie, ale mocne. Co byłoby, gdybym miał rybę dużo większą? Frajda byłaby niezła. No i wraca do wody.
Jest następna ryba. W jednym miejscu, proszę, też pstrąg. I też nie jest wielki, ale naprawdę walczą fantastycznie. Zestaw mam delikatny. To nie jest zestaw do jakiegoś topornego łowienia ciężkiego. No i pstrążek kolejny. Fajnie się łowi naprawdę. Szkoda tylko, że nie ma tych ryb większych. To są takie ryby. O. No i zobaczymy, może jeszcze będzie tam jeszcze jedna ryba. Zaraz się przekonamy. Tu naprawdę fajnie woda płynie, tak że cały zestaw jest pod kontrolą. Czuć dobrze te muchy, które wędrują po tych kamieniach. No teraz przepuszczenie i nie było ryby. No, zobaczymy jeszcze raz. Tak chodzę po tej wodzie, wędruję. Szukam tych miejscówek ciekawych. Tu blisko brzegu się trafiły dwie ryby, stały. O, i jest następna. Branie było wyczuwalne, fajnie. No i tu troszkę większa, czy mi się tylko wydaje? Zaraz zobaczymy, co to za ryba. Też pstrąg, nawet nie mniejszy, nawet mniejszy niż tamte, ale postawił kontrę niesamowitą. Myślałem, że jest duża ryba. Ale widzicie, w jednym miejscu trzy ryby stały. Ta się troszkę niefortunnie zapięła. Ale branie było wyczuwalne, tak jakby łapała ryba pyskiem. Wyskubała za to. No i co? Sprawdzamy dalej, czy jeszcze są. Zobaczymy, może jeszcze będzie. Wolno woda płynie. Muchy idą po dnie, bo czuć.
No i każde takie skubnięcie delikatne czuć naprawdę na wędce. Delikatna wędka. O, i było znowu branie, widzieliście? Tylko potelepała szczytówką delikatnie, ale się nie wpięła ryba. O, jest następna. Dobrze czułem, że są, że jeszcze jest branie. O i teraz te, o, teraz w końcu mam fajną rybę. W końcu widać, że jest fajna ryba. Wreszcie coś się udało złowić fajnego. Nie jest to jakiś olbrzym, ale od razu czuć, że chodzi na kiju. Fajnie. No i tym razem jest jakaś większa. Naprawdę są te ryby tutaj mocne. Jest tych ryb, widać, że pora zimowa, ale biorą fajnie. Gdybyśmy mieli małą wodę, to by naprawdę było ciężko te ryby połowić. Ale przy jednej turbinie łowi się naprawdę fajnie. Nimfą. Pewnie i streamerem też by można połowić. Ale nie mam ochoty na razie chodzić po wodzie ze streamerem. No i mamy. No i tym razem taka trochę większa ryba. Ładny pstrążek. Stał tam przy brzegu. No widzicie? Taki pstrążek. No i wypuszczamy go do wody zaraz. Szybko. Staramy się zimą nie wyciągać tych ryb za bardzo z wody. Jak jest możliwość, to trzeba wypiąć szybko rybę. Wypuścić, żeby jak najmniej miała styczności z tym zimnym powietrzem. Mrozu nie ma, także nie ma jakiegoś problemu dużego. No i uciekaj. I dopłynął. Pięknie. O, jest. Następny, proszę. Jest tu tych ryb sporo. Tym razem nie jest to duży pstrąg, ale da się wyczuć świetnie na tej spokojnej wodzie każde branie. Każde nieduże szturnięcie da się wyczuć. Też kiełżyk.
Taka rybka. No i mamy kolejną rybę. Rzuciłem do góry i branie, przytrzymanie zestawu i coś się znowu powiesiło. Tym razem pewnie lipień. Chodzi tak właśnie jak lipień. Jest to duży lipień, ale jest, proszę. I lipionek kiełżyk, ale się wczepił dziwnie.